Włodzimierz Rabczewski, Filip Lipiński. Parafianin Oliwier Wieczorek. Alicja Gołaszewska, Amelia Łącka. Ewa Kulik, Michalina Roszak.
Mężczyzna Aleks Murawski. Głos mężczyzny Jarosław Iwański. Głosy kobiet Maria Woltman i Bogumiła Pączkowska.
Laudację na cześć świętego Jana Pawła II wygłosił pan Tomasz Gręblewski. Śpiew Zespół Ludowy Gniewkowianie, a także zespół Kujawiacy Rozrabiacy, który tworzą uczniowie ze Szkoły Podstawowej nr 1, nr 2 w Gniewkowie i ze Szkoły Podstawowej w Wierzchosławicach.
Dekoracja pani Beata Kucharczyk. Prezentacja multimedialna pan Dariusz Czajkowski. Baner z Ojcem Świętym pan Mariusz Miszczyk. Nagłośnienie panowie Łukasz Tupiszewski, Dariusz Czajkowski i Tomasz Gręblewski.
I jeszcze nasi młodzi muzycy, proszę Państwa, nie zostali jeszcze przedstawieni, czyli tak zacznę od dziewczynek. Najmłodsza nasza, pokaż nam się tutaj wiolonczelistko. Brawa dla niej, wielkie. I dwie nasze skrzypaczki.
Maria Szymańska. Martyna Zagórska.
Wielkie brawa.
Laura Kwiatkowska.
Filip Lewandowski.
A wszystko uwieczniła na taśmie filmowej pani Teresa Boniewicz.
Dziękujemy.
Proszę Państwa, jedyne co teraz mogę powiedzieć, to dziękuję bardzo i serdeczne Bóg zapłać. Jeżeli ktoś chciałby coś powiedzieć, to zapraszam. Zaproszę może księdza Wojciecha Przybyłę, Gniewkowianina. Kilka słów. Myślę, że będą ciepłe słowa dla Gniewkowa.
Kochani pielgrzymi nadziei, wszystkich funkcji, godności i wszystkiego, co tam sobie wymyślicie. Powiedzieć, że było pięknie, to nic nie powiedzieć. Było przecudownie, nostalgiczna podróż i przejażdżka PKS-em przez ponad 50 lat funkcjonowania i życia naszej wspólnoty parafialnej Najświętszego Serca Pana Jezusa. Wiele, wiele lat przeżyć zapatrzeni jako pokolenie JP2, bo do tego pokolenia wielu z nas się zalicza. Wielu z nas jest wychowankami księdza radcy Włodzimierza.
Ja mam pewne szczęście, że dzień moich urodzin to dzień erygowania parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa. I byłem pierwszym dzieciakiem, małym Wojtusiem, który został ochrzczony przez księdza radcę Włodzimierza Rabczewskiego. Ale miałem radość i mam do tej pory spoglądać na moich współbraci kapłanów, którzy wywodzą się z przestrzeni Gniewkowa, zarówno z parafii Świętego Mikołaja i Konstancji, jak i parafii Serca Pana Jezusa. I tu jesteśmy wszyscy dumni, a ja tą dumę noszę jeszcze bardziej ze względu na to, że jestem z Gniewkowa, kiedy eminencja ksiądz prymas Wojciech Polak stanął na stolicy gnieźnieńskiej i mogliśmy cieszyć się, że właśnie człowiek stąd piastuje tak ważne i godne stanowisko i trzyma stery Kościoła. Kiedy byłem takim małym chłopcem, jak ta pierwsza linia, to obecny ksiądz Witold miał swoje prymicje. I ja jako taki mały bajtel miałem zaszczyt mówienia wierszy. Kiedy przyszło nam zmagać się ze studiami, wtedy było wielu nas, między innymi ksiądz profesor Mieczysław, obecny pośród nas, i wielu, wielu innych księży pracujących w tej chwili już w różnych diecezjach, bo Ojciec Święty Jan Paweł II podzielił Polskę, pomniejszył diecezję, aby był łatwy dostęp do biskupa ordynariusza, żeby księża mogli też być bliżej ludzi. Z obecną panią burmistrz chodziliśmy do przedszkola i do szkoły. Było miło. Ale dlaczego, proszę Państwa, chciałbym powiedzieć, że dziękuję wszystkim, którzy to przygotowali, za podróż PKS-em. Dzisiaj to może dzieci nie wiedzą, co to jest PKS, ale za naszych czasów z Gniewkowa nie można było wyjechać inaczej, albo koleją, albo PKS-em. A dzisiaj są Ubery, Bolty, FreeNow i wiele innych ciekawych rzeczy. Ale my jeździliśmy PKS-em. A wy nas przewieźliście najpiękniejszym PKS-em, jaki mógł się urodzić i jaki mógł być stworzony, bo to był żywy PKS. Cóż to oznacza? P. Pozwoliliście nam na nowo poznać osobowość świętego Jana Pawła II i naszych zacnych Gniewkowian.
Poznać przestrzeń myślenia, przestrzeń religijności, duchowości, godności. P. Pokazaliście nam, jak te osoby kochają. Bo żeby dobrze kochać, trzeba poznać. Aż w końcu S. Pokazaliście nam, jak te wszystkie osoby służyły. Święty Jan Paweł II, orędownik cywilizacji życia i cywilizacji miłości, jest patronem na te czasy, kiedy cywilizacja śmierci, kłamstwa, oszczerstwa chce brać górę. Ale za chwileczkę usłyszymy, jak tylko skończy się Wielki Post, że jest ten, który zwyciężył śmierć, szatana i kłamstwo. I właśnie orędownikiem Jezusa Chrystusa, który zwyciężył, były te wszystkie osoby. Kiedy wsłuchiwałem się w te treści, które były w narracji, to zobaczyłem, że miałem kilka kroków wspólnych z panią Gołaszewską. Kończyliśmy tą samą szkołę podstawową i to same liceum. Tylko za jej czasów ono było tylko dla dziewczyn, a za moich czasów już było mieszane. Bo zawsze była konkurencja w Inowrocławiu. Kasprowicz z Konopa. Ale ja już byłem po tej drugiej stronie. Kochani, było przecudnie, przepięknie. Wznieśliście nas wszystkich na szczyt nieba. Ja przepłakałem cały czas i mówię tak. Jak będzie trzeba coś powiedzieć, nie, pewnie nie ja jeden przepłakałem, a jak będzie trzeba powiedzieć cokolwiek, to chyba nie dam rady, ale na szczęście się udało. Dziękuję z tego miejsca wszystkim księżom proboszczom gniewkowskim, tym po księdzu Włodzimierzu, zarówno księdzu Jerzemu, jak i księdzu Dariuszowi. Kiedy dostawałem album na prymicję od księdza Rabczewskiego, to on wpisał mi tak, oczywiście z życzeniami, błogosławieństwem, twój ostatni i jedyny proboszcz. Bo faktycznie tak było. Czuję się parafianinem Serca Pana Jezusa, czuję się gniewkowianinem, ale już z parafią wiązała mnie tylko relacja odwiedzin mojego rodzinnego domu, odwiedzin kapłanów. I faktycznie kolejni proboszczowie byli fantastyczni, ale tamten był jedyny i ostatni w takim wydaniu.
Na ręce księdza Tadeusza, zaprzyjaźnionej parafii, pochylam się nad wszystkimi kapłanami, którzy również tam pracowali. Zawsze byliśmy mile przyjmowani w każdej z parafii, kiedy to przyjeżdżaliśmy na niedziele powołaniowe, na niedziele misyjne. Ksiądz profesor Mieczysław pięknie śpiewa i jest uzdolniony artystycznie i dlatego też byliśmy dumni, że możemy wracać do naszego Heimatu, a zazdrościliśmy.